Widzowie, zbliża się Halloween i właśnie dlatego dzisiaj specjalny odcinek, który wymyśliłem, bo dowiedziałem się o pewnej gierce i sprawdzimy sobie ją dzisiaj, także jeżeli lubicie się trochę bać, no to ten odcinek będzie idealny dla Was. Słuchajcie, nazwa gry to Red Book Game. Jak się domyślacie, polega ona na tym, że musicie mieć czerwoną książkę, ale i nie tylko, bo musimy też mieć czerwoną świeczkę. A jako taką ciekawostkę powiem wam, że ta gra wywodzi się z Meksyku i jej oryginalna nazwa to El Juego del Libro Rojo. <laughs> Mam nadzieję, że dobrze to wymówiłem. Mam taką nadzieję, także to taka ciekawostka. No a teraz przejdźmy już do dalszej części odcinka. Jeżeli nie lubicie się bać, to lepiej tego nie róbcie i w ogóle może lepiej tego nie róbcie, bo jest to jednak, wiecie, jedna z tych tego typu gier, które są creepy. No i po prostu tego typu gra może wywołać was schizę, więc może po prostu lepiej tego nie róbcie. Jest to raczej gierka z tego typu gier, w których no nie powinniście grać w domu, a ja dodam dla podkręcenia klimatu, że aktualnie jestem sam, bo babci i mamy nie ma, więc będę grał w tą grę zupełnie sam, będąc sam w domu. Myślę też, że mama i babcia nie do końca byłyby dumne, że w tą grę gram i nie do końca by się z tym zgadzały, dlatego że <laughs> nie lubię takich rzeczy związanych, wiecie, z wywoływaniem duchów, czy z duchami, ogólnie horrorów oglądać. Ja to jestem jeden w rodzinie, który lubi poczuć dreszczyk emocji, widzowie, i mieć gęsią, gęsią skórkę. I sorry, jeżeli kamera nie zoomuje, mam nadzieję, że będzie, widzowie, w miarę łapała zooma. Nagrywam to kamerką z telefonu, którą przechwytuje OBS-ik, także jak widzicie, no ten zoom może być różny, ale mam nadzieję, że będzie jakoś git. Babcia z mamą mogą w każdej chwili wrócić, widzowie, więc nie wiem, jak na to zareagował, ale <laughs> spokojnie, babciu i mamo, raczej żadnych duchów na mnie ściągnę. Też nie wiem, czy w ogóle istnieją duchy, dajcie znać, czy wierzycie w duchy, czy nie, widzowie, bo jak dla mnie, no ja ani nie kwestionuję tego, że istnieją, ani nie kwestionuję tego, że nie istnieją, a wydaje mi się, że coś może być na rzeczy, no bo czasem dzieją się wokół nas zjawiska, które są niewyjaśnione. I teraz jak w ogóle zagrać tą grę? Jeżeli jesteście ze znajomymi, to musicie siąść w kółku, w okręgu, no i zapalić świeczkę. Także ja teraz od tego tutaj zacznę. Ja gram sam, nie mam nikogo i najpierw musicie zapytać się książki, czy możecie zagrać w ogóle w tą grę i musicie trzymać rękę na książce, a następnie musimy otworzyć książkę z zamkniętymi oczami, zatrzymać palec na dowolnym słowie i jeżeli to będzie pozytywne, to możemy grać, jeżeli to będzie negatywne, to nie możemy zagrać. Tak samo kończymy grę, pytając się książki, czy możemy ją zakończyć i jak otrzymamy odpowiedź, która wskazuje na to, że tak, to możemy, jak nie, to musimy pytać dalej. Z tego co zrozumiałem. Jeśli chodzi o takie dodatkowe zasady gry w Red Book Game, To na niektóre pytania lepiej nie znać odpowiedzi, więc nie pytajcie, kategorycznie zaznaczam, o datę waszej śmierci, bo jest to wbrew zasadom, a także starajcie się nie zadawać pytań, które mogą rozzłościć byt, duszę, osobę, z którą po prostu rozmawiamy. Mam nadzieję, że coś tutaj widzicie, bo rzadko nagrywam <laughs> tego typu odcinki in real life, <laughs> czyli sobie aby było spoczko. Zapytajmy się książki. Zamykam oczy, trzymam rękę na książce. Czerwona książko, czy mogę zagrać w twoją grę? Pojęcie ofiary? Serio, mamy tu coś takiego. Co? Nie wiem, czy to będzie widać, ale jest, chyba widać. Pojęcie ofiary. <laughs> Ej, dobra, bo ja mi sobie to teraz zmontuję i... Czy to jest jakaś schiza, czy tu słychać jakiś dźwięk? Ofiary, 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 ofiary. Słyszycie to? Dziwne. Dajcie znać, co to waszym zdaniem może być, bo nie kojarzę tego dźwięku. <laughs> Okej, dziwne, dziwne, dziwne. Na tym mi się palec zatrzymał. What the heck? Yo! Ej, dobra, ej, zrobiło się creepy. Co to znaczy? Mogę zagrać, czy nie mogę? Spytajmy jeszcze raz. Czerwona książko, czy mogę zagrać w twoją grę? Czy mogę to zrobić? Po. Coś <laughs> widzowie chyba nie do końca działa, ale teraz coś mi się trochę źle to zrobiło. Jeszcze raz. Czerwona książko, czy mogę zagrać w twoją grę? Obiecuję grać z pełnym szacunkiem. Takich i potem jest postaw. <laughs> Nie no dobra, musisz przyznać, widzu Wicko, że takich postaw to stwierdzenie to naprawdę pasuje i jest taką totalną randomową odpowiedzią w sumie, jakby tak na to popatrzeć i pomyśleć, co nie? Książka oczekuje ode mnie takiej postawy, żeby grać z pełnym szacunkiem, to co wspomniałem wcześniej. Ej, dobra, to jest mocne. Czyli można wnioskować, że to pozwala nam zagrać. Widzowie, myślę, że to teraz nam pozwala tutaj zagrać. Ej, tu w ogóle jest też coś o duchu. Część widzialna tego bytu to przyroda, zaś niewidzialna to duch. Ej, dobra, to jest jak na to, że gramy w coś takiego, to <laughs> nieźle zbieg okoliczności, że akurat na tej stronie. Nie wiem teraz, gdzie było to zdanie z tymi postawami, ale naprawdę to tutaj było. Naprawdę to tutaj było. Musicie mi tutaj zaufać. Wiecie, że ja bym was widzowie nie okłamał, no. Co jakiś czas też sprawdzam, czy mama i babcia nie wróciły, bo serio, one takich rzeczy nie lubią, jeszcze pomyślą, że bawię się w jakieś <laughs> obrzędy czy coś, a po fakcie, jak ewentualnie zobaczą ten film, to już będzie git, także love you, moment grandma. Wracamy do gry. Dziękuję za pozwolenie, czerwona książko. Zatem przechodzę do pierwszego pytania. Czy możesz powiedzieć mi, czy ktoś jest ze mną teraz w tym pokoju? Codzienności, okej. Czerwona książko, czy w takim razie chcesz przekazać mi, że ktoś codziennie tutaj przez ten dom przechodzi, pojawia się? Jakiś byt, duch, dusza?
Jak to czynili? A wcześniej jest skrzywdzone i ciemne. Czerwona książko, wiedz, że podchodzę do tej gry z pełnym szacunkiem i respektem. Czy twoim zdaniem robię wszystko dobrze? Czy coś ci przeszkadza i mam zakończyć grę? Jeśli mam ją zakończyć, powiedz mi to, a skończę. Dosłownie? Ale dosłownie, że coś źle robię, czy dosłownie, że <laughs> gram dobrze? Czerwona książko, czy ta odpowiedź dotyczyła tego, aby zakończyć grę, czy tego, że robię to dobrze? W myśl. W myśl czego? Czy mam zakończyć grę? Co pytanie, musicie trzymać rękę na książce. Rolę literatury. Dobra, nie wiem, widzowie, co tutaj się dzieje. Powiem wam, że ciekawe doświadczenie. Lekka schiza może wchodzić. A szczególnie kiedy jest Halloween, więc taki klimacik, no fajnie się wkręcić, widzowie. Było, prawie zgasiłem świeczkę. Przejdźmy do jeszcze kilku pytań. Czerwona książko, czy możesz powiedzieć mi, co wydarzy się w niedalekiej przyszłości w moim życiu? Bardzo proszę, jeśli możesz, powiedz. Krakowska. Dobra, bo znowu mi się źle otworzyło. Czerwona książko, co wydarzy się w moim życiu? Czy możesz mi to powiedzieć w najbliższych dniach? Co się wydarzy? Kierujący dziennikiem. Co masz na myśli? O, chyba przyjechała moja mama i babcia. Tak, widzowie, tak. Ale chyba lecę dalej, widzowie. Bo trzeba zakończyć jeszcze grę. Czerwona książko, co masz na myśli, mówiąc dziennik? Chodzi o jakąś osobę? Veto. I liberum veto i liberum conspiro.
Ech, tak. Tutaj wydaje mi się, że nie zrozumiałem, bo mogło chodzić w książce o to, że nie chodzi o żadną osobę, a ja kontynuowałem temat.
Czy w moim życiu jest lub pojawi się jakaś osoba, która będzie fałszywa? Niedawno zerwałem kontakt z takimi osobami. Satyra, bajka, potem jest. Interesujące. Dobra, widzowie, bo słyszę, że mama weszła, że powiem jej, że nagrywam. Na ten moment zgaszę świeczkę, mam nadzieję, że to nie jest łamanie zasad. Mam nadzieję, że serio tutaj nie łamię zasad, bo podchodzę do tej gry naprawdę z pokorą. Dobra, widzowie, już jestem. Jest git, widzowie. Mówiłem mamie i ma luz. W sensie nie lubię takich giereczek, takich rzeczy się bawić, ale ma, widzowie, luz, bo bałem się, że może jakoś źle na to zareaguje, ale jest git, także W, widzowie. Dobra, wracamy do gry. Nie powinienem raczej też jej tak przerywać, widzowie, tej giereczki. Mam nadzieję, że to nie jest nic złego. Oby. Yeah. Tutaj tylko mama gadała, żeby tutaj nic się synek nie zapaliło i w ogóle, ale spokojnie mówię, już trochę nagrywam, wszystko jest git. Safety, environment, wszystko jest dobrze. I pamiętajcie, nie powtarzajcie tego w domu, tak? Ja to robię specjalnie dla was, żebyście wy już tego nie musieli robić. Czerwona książko, czy jesteś na mnie zła, że przerwałem na chwilę grę?
Modernizm. A wcześniej jest albo i pozytywizm. Ale są epoki powymieniane. Dobra, uznaję to, że nie. Ale wy jakbyście <laughs> to robili jakimś cudem doszli do wniosku, że okej, zagramy sobie w Halloween ze znajomymi, to raczej lećcie straight całą grę, a nie przerywajcie. Dziękuję za odpowiedź, książko. Mam jeszcze kilka pytań. Widzowie, zamyśliłem się teraz, książko. Czy to... Dobra, czekajcie. Przerwa. Kurczę, w sumie nie wiem, widzowie, co bym jeszcze mógł zadać. Chyba będziemy kończyć powoli grę. Pomyślałem sobie też teraz, że to będzie świetny specjał na Halloween, więc prawdopodobnie zobaczycie ten odcinek 31 października w Halloween. Ostatnie pytania i kończymy. Czerwona książko, muszę cię o to zapytać. Czy wiesz może, czy dziadek czuwa nade mną, czy jest gdzieś tutaj? Uff, widzowie, aż się trochę zestresowałem teraz, powiem wam. Przerwałem pytanie, niedobrze, bo jeżeli ktoś z was nie wie, no to w tym roku niestety odszedł mój dziadek i ja w żadnym wypadku teraz tutaj nie robię na tym kontentu, żeby nie było, tylko po prostu z czystej ciekawości chcę zadać to pytanie. Przepraszam, czerwona książko, że przerwałem pytanie, ale lekko się zestresowałem. A zatem zapytam ponownie, czy jest gdzieś tutaj wśród teraz mnie w tym domu dziadek i czuwa nade mną i nad nami? O tej rzeczywistości, wiedzy, a wcześniej jest zweryfikowanego przy pomocy aktualnej wiedzy o tej rzeczywistości. Nie wiem, czy to można tak sobie te słowa podciągać, czy tylko to konkretne, na które się najedzie. No ale jest tutaj coś takiego. Ej, serio, jak chcesz oglądać to ktoś z rodzinki czy coś, to nie robię na tym kontentu, tylko po prostu z czystej ciekawości chciałem się dowiedzieć.
Czy te słowa, które przed chwilą czytałem, to książka powiedziała, że mam świadomość, że być może istnieje afterlife i chodziło o afterlife'a? Bo rzeczywistości, tej rzeczywistości, wiedzy, czyli co, że mam wiedzę o afterlife'ie, że może istnieć? O to chodzi?
Jeszcze jedno pytanie mam. Czerwona książko, czy gdziekolwiek jest teraz dziadek? Jest mu tam dobrze? Młodopolskiej, w literaturze młodopolskiej staje się niemal głównym bohaterem, zwłaszcza z tej warstwy wywodzili się tej rangi pisarze, co Kasprowicz, Orkan, a poniekąd i Reymont. Okej. Ogólnie odbieram to jako, że tak. To jest po prostu czysta ciekawość. Na pewno tak macie, że jak ktoś bliski wam odejdzie czy coś, to zastanawiacie się, co się z nim stało, gdzie jest teraz i w ogóle i czy jest mu dobrze tam, gdzie jest. Ach, tak samo jak ja. Kocham cię, dziadziusiu, kocham cię.
Mam nadzieję, że faktycznie jest ci dobrze, ale wierzę w to, że tak jest. Wierzę w to, że tak jest, gdziekolwiek jesteś. To było mocne, widzowie. To było mocne. Ale dobra, chyba mi wystarczy. Także czas zakończyć grę. Czas zakończyć grę. Tym bardziej, że jednak zadawanie tego typu pytania jest bardziej stresujące, jak już babcia i mama wróciły, widzowie, bo nie wiadomo, co właśnie sobie pomyślą, czy rodzinka też, że takie tematy poruszam, czy coś, co nie. Ale tak jak wam mówię, no nie pod wyświetlenia content czy coś, tylko po prostu, nawet mi się głos chyba trochę załamuje, tylko po prostu, jeżeli mam taką możliwość spróbować, no to po prostu próbuję zobaczyć, tak?
Dokładnie tak, dlatego mam nadzieję, że nikt z rodzinki nie będzie za mnie za to zły, jak to ogląda i pamiętajcie, rodzinko, kocham was.
Czas zakończyć grę. Dziękuję za wszystkie odpowiedzi, Czerwona Książko. A zatem pora na ostatnie pytanie. Jeżeli były tutaj ze mną jakieś dusze, byty, to prosiłbym, abyście zostały tam, gdzie byliście. Nie podążali za mną, bo nie macie takiego prawa. Ja byłem tutaj, zadawałem te pytania w pokoju. Wy odpowiadaliście poprzez książkę również. Czy ty, książko? Także z pełnym respektem proszę o odejście i pytam. Czerwona Książko, czy mogę zakończyć grę? Pokrewieństwa z muzyką? Dobra, to taka dość niejasna odpowiedź. A zatem zapytam jeszcze raz, przypominając, że jeżeli tutaj były jakieś byty czy dusze, nie macie prawa tam podążać, pozostać tam, gdzie byliście. Idźcie w pokoju, ja też odchodzę w pokoju. Do widzenia.
Interesujące, bo na koniec tutaj tego nagrania wyłapał się chyba dźwięk zegara. Co o tym sądzicie?
Do widzenia, do widzenia, do widzenia, do widzenia.
Jest to bardzo możliwe, bo dosłownie znajduje się on tutaj. Więc mógł akurat wydać dźwięk. Ciekawe, że akurat pod koniec gry, a akurat mi się to <laughs> kojarzy z tym, że zegary, wiecie, tun, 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 tun i na przykład jest game over albo coś ważnego się dzieje w filmie, czy jakaś dramatyczna pauza, szok, czy coś tego typu. Ciekawe.
Zadam to pytanie jeszcze raz. Czerwona Książko, czy mogę zakończyć grę? W sytuacji absolutnie nienormalnej. No jest to sytuacja dosyć nietypowa, bo gram, widzowie, w Red Book Game'a. Zatem jest to chyba odpowiedź. Okej, nie wiem, co się nagrało, co nie, ale po tej odpowiedzi telefon się rozłączył z OBS-em. Kamerka, z aplikacją. Więc uznaję to za sytuację nietypową, nienormalną, a zatem jako odpowiedź tak, że mogę zakończyć grę.
A zatem to właśnie teraz zrobię.
Widzieliście tą sytuację i to było dosyć dziwne i nienormalna sytuacja, tak jak to tutaj książka nam powiedziała. Dosyć nietypowa, jak widzicie, sytuacja.
A to również oznacza koniec tego specjału halloweenowego, który mam nadzieję, że Wam się spodoba, bo dla mnie to też było naprawdę bardzo, bardzo ciekawe doświadczenie, widzowie. Pytałem też się w ogóle mamy, czy chciałaby wystąpić, ale mówi, że jeszcze nie jest gotowa, więc widzowie, może kiedyś będzie. Piszcie też, że chcecie ją zobaczyć, to może to na nią jakoś wpłynie, że hej, fajnie będzie wreszcie może wystąpić, także kto wie, kto wie, może kiedyś jakiś, widzowie, odcineczek, live'ik wspólny z rodzinką, czy z mamą samą, kto wie, może z babcią, a może z wujkiem, a może z kuzynkami się zobaczy. Z kuzynką to już kiedyś w sumie robiłem. Powiem wam, że klimacik, to musicie przyznać, jest. Możecie w ogóle dać znać, czy macie jakieś dekoracje na Halloween, bo ja mam tutaj taką oto poduszeczkę, ale to nie wszystko, bo całą rodzinkę dyniek, które wam już pokazywałem łącznie z takim oto zameczkiem. Zobaczcie to. Zobaczcie to. Mamy tak, syna dynię, albo córkę dynię, mamę dynię, zoom, zoomujesz, o, dziękuję, ale ostatnio doszedł też upgrade, bo mamy też tatę dynię. Jeżeli coś z tymi dyniami będę robił, a mam takie plany, jak się uda, to teraz możecie zobaczyć efekty. No i mam jeszcze takie żelusie od mamuni dostałem. Patrzcie to, jakie żelki creepy halloweenowe. A, jeszcze mam to. Cukiereczki halloweenowe, patrzcie, bo w takim oświetleniu to ciężko będzie wam zobaczyć, więc to je wyciągniemy. O, ale szeleści. O, proszę bardzo. Dynie, tylko że cukierki. Pyk. I jeszcze jeden. Czy on ma inną twarz? Nie, chyba taką samą. A może się trochę różnią. No, takie coś. Także to był specjał halloweenowy. Życzę wam oczywiście szczęśliwego, wesołego Halloween. Happy Halloween, guys! Woo! Dziękuję jeszcze raz książko tutaj za możliwość skończenia gry. Ciekawe doświadczenie. No i dawajcie znać, jakie jest wasze stanowisko, jeśli chodzi o duchy. Czy w nie wierzycie, czy nie, bo jak dla mnie to może coś być na rzeczy. A niektóre odpowiedzi tutaj naprawdę były sensowne. I ta sytuacja z tym telefonem, creepy, nietypowe.
Chciałbym tutaj zaznaczyć też, że ta sytuacja z telefonem wydarzyła się w trakcie nagrywania tego odcinka jeszcze jeden raz, ale po prostu w jakimś losowym momencie, który akurat nie wpływał na to, że może to mieć związek z grą. Także tutaj to mógł być znowu przypadek, a <laughs> może akurat nie, bo kurczę, akurat jak książka mi coś takiego powiedziała, to to się wydarzyło, więc zostawiam wam to do analizy. No i też wydaje mi się, że mimo wszystko trzeba na to wszystko patrzeć z przymrużeniem oka, No bo jest to tylko gra, a może i nie, nie wiem, jak się na to zapatrywać, no ja grając w tą grę oczywiście odczuwałem respekt, szacuneczek, no ale również miałem fun. Jak znacie jakieś creepy gierki, to możecie pisać w komentarzach, to sobie poczytam, jak mi się jakaś spodoba, to kto wie, może sobie zagram.
Także widzowie, na koniec jeszcze raz powtórzę, nie grajcie w tą grę w domu i to też mi nasuwa już nazwę tego odcinka prawdopodobnie, jaką zobaczycie, czyli nigdy nie graj w tę grę w domu, albo nigdy nie graj w tę grę będąc samemu w domu.
Bo nie wiadomo, co się wydarzy.
Mam nadzieję, że ten odcinek naprawdę się udał, bo nie mam doświadczenia w nagrywaniu takich odcinków IRL, ale wydaje mi się, że wyszło naprawdę bardzo fajnie i jestem ciekawy waszych komentarzy.
A na koniec nie pozostało mi już nic innego, jak tylko życzę wam wesołego i udanego Halloween, także Happy Halloween! Woo!
Także dziękuję wam za obejrzenie tego odcineczka. Jeśli dotrwaliście do końca, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję, będzie mi bardzo, bardzo miło. A ja teraz się odmeldowuję już.
Pa!